Za granicą. Szukajcie nas w mediach społecznościowych i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Nie trzeba być świętym Mikołajem, żeby rozdawać prezenty. I to przez cały rok. Dzięki wam radość zawitała do wyremontowanych oddziałów wyposażonych w najnowocześniejszy sprzęt medyczny, gdzie dzieci mogą dążyć do celu i walczyć o zdrowie, a sił dodają im spełnione marzenia. W imieniu naszych podopiecznych bardzo wam za to dobro dziękujemy. Wesołych świąt!
Fundacja Polsat. Jesteśmy dla dzieci.
Tam, gdzie inni widzą złom, oni widzą potencjał.
Ale mnie to rajcuje. Ale łańcuch fajny, naprawdę.
Co tym razem wpadnie w ich ręce?
Kierowca, on dopiero 2 tygodnie ma prawo jazdy.
To nie może wystawać nic, nie może nic wystawać.
Maraton ze złomiarzami.
Trochę tego było, może to opony będzie.
W Sylwestra startujemy o 8 w Polsat Play. Jak wygląda życie za więziennym murem?
Do dzisiaj jest
Co trzeba poświęcić, by przetrwać?
Jesteśmy tu z własnej winy, nie? No, obiecywałem mu tego, on tatuś, tatuś, kocham, wiesz. 8 miesięcy na wolności byłem i znowu się powaliłem, nie?
Każdy ma swój sposób na dotrwanie do końca wyroku.
Mam nadzieję, że już sobie wystartuję normalnie, pszczółeczka wyjdzie i z pszczółeczką już sobie ogarniam życie, wiesz.
Więzienie. Maraton. W Sylwestra od 20 w Polsat Play.
Sponsorem programu jest Alior Bank. Bank z kredytami dla firm.
Sponsorem programu jest właściciel radia Vox FM, nadawca porannego programu Pierwsza Zmiana.
Sponsorem programu jest producent odkurzaczy Bosch Unlimited 10 ze wskaźnikiem poziomu czystości MicroClean.